Siema, siema, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj będziemy kontynuować odcinek, który był wczoraj, ale tą samą mapkę, nie wiem, e, poziom, ale już kontynuujemy. Ładuje się gierka. Proszę bardzo, i lekarstwo pięćdziesiąt procent, o nie, to źle tutaj jest. Trzeba to szybko zakończyć. Minus dwadzieścia osiem punktów D N A, ptactwo, ale teraz musimy o, też e, siedem, odporność bakteryjna trzy. Wy oczywiście pamiętajcie o subskrypcji i o łapce w górę, żeby nie ominąć kolejnych mate-, materiałów na tym kanale, które są na pewno bardzo fajne. Staram się montować i będę naprawdę starał się dobrze to ogarniać. A jak na razie przejdźmy do odcinka. Ka-, w Kanadzie jest tylko czterysta, sze-, czterysta, no pięćset tysięcy teraz. E, no, większość krajów już jest rozwalone kompletnie. I tylko Kanada, Islandia, e, Grenlandia i Europa Środkowa jeszcze mog-, no, nadają się do życia. Grenlandia tylko dwanaście tysięcy, no bardzo mało jak na taki duży kraj. E, Kanada już milion, a przed chwilą było pięćset tysięcy, jakoś tak. A to szybko leci. Szczepionka też bardzo szybko i to jest naprawdę mnie niepokoi. E, to tak, to teraz robimy to bardzo szybko, ale łatwo. E, gdzie jest? Nie, to nie to. Trzeba czekać na kolejne D N A. Lekarstwo kompletne, no niestety, ale to już jest za dwadzieścia sześć dni, a tutaj dni lecą jak sekundy prawie. To fajne nie jest, dobra, o, kolejny czas mi dali. Nadal nie mogę kupić, a teraz D N A będę mniej dostawał, ale jakoś dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Jeszcze tylko jeden procent, chyba na tym polega, że wygrywam. E, tutaj te kraje, dobra, spoko. osiemdziesiąt siedem procent szczepionki, nie. Co jest? Nie, <laughs> nawet nie gadajcie. Teraz tylko czekać. Okej, no to chyba, chyba, chyba już zbliża się do setki. Nie, tak nie może to być. Z-, zmniejszamy wszystkie objawy. Ludzie nie umierają. E, Okej, szybko, tak. Tak, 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 dobra. Gdzie to jest? Czy mogę zdewoluj? Dobra.
No, no niestety. Szczepionka. Wycofałem wszystkie objawy i teraz szczepionka. Akurat szczepionka. Tylko się patrzeć, jak wyzdrowieją ci ludzie. pięćdziesiąt milionów, dwieście milionów. Jak oni tak szybko sobie robią te szczepionki? Co jest? Prawie wszyscy byli zarażeni, a już na prawie pół miliarda osób. Odradzają się jak po wojnie. Okej. O, już coraz lepiej chyba, ale martwi. No, no niestety. Eee, widzicie, to chyba na tyle w tym odcinku. To już będą się na chwilę, no tylko we chwilę się wszyscy uleczą, więc to już nie ma sensu. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji i o łapce w górę, żeby nie ominąć kolejnych odcinków na moim kanale. Pa!